Cześć, witam w piergoleniu numer 10, gdzie zerkniemy sobie przed weekendem na wydarzenia okołopiłkarskie. Ten odcinek zaczniemy od przeprosin i od przeprosin po niemal 20 latach. Spokojnie, nic się nie stało, a wręcz przeciwnie, bo to przeprosiny w żartobliwym tonie. Ronaldo, król strzelców z mundialu z 2002 roku, przeprosił wszystkie mamy za fryzury ich synów, którzy naśladowali w tamtym czasie gwiazdora mundialu. Luis Nazario de Lima przy okazji wyjaśnił, że jego fryzura powstała wtedy bardzo spontanicznie i była swojego rodzaju kamuflażem. Miała bowiem odwrócić uwagę od tematów kontuzji, z którymi borykał się w czasie mistrzostw wielki piłkarz. No szkoda, że nie dało się tak zrobić z Lewym na Wembley. Ach, znacie ten moment, ten dreszczyk emocji, gdy macie w pracy okres próbny i potem ten moment, gdy przychodzi do przedłużenia umowy, no chyba że zrezygnujecie z pracy po 5 dniach. Tyle bowiem na swoim stanowisku wytrwał nowy trener Erzurumsporu. Nowy, krótkotrwały trener Ismail Kartal sam zrezygnował ze stanowiska, bo, jak przyznał, brakuje mu motywacji do pracy. Przynajmniej uczciwie, no i można sparafrazować, lepiej wcześniej niż wcale. Rzut opaską Cristiano Ronaldo po nieuznanej bramce w meczu z Serbią zyskał już status kultowego. I okazuje się, że z całej tej dziwaczno-nerwowej sytuacji może wyjść coś bardzo dobrego. Opaska bowiem została wystawiona na aukcję charytatywną w Serbii i w pewnym momencie zaczęła osiągać wręcz astronomiczne kwoty. Gdy wydawało się, że wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku i uda się zdobyć jak najwięcej pieniędzy na leczenie chorego chłopca, te ogromne stawki zaczęły budzić niepokój. I po sprawdzeniu niestety okazało się, że wszyscy mamy do czynienia z oszustami. Bowiem jacyś niebywali idioci postanowili podbijać aukcję sztucznie z jakichś bardzo dziwnych kont niewiadomego pochodzenia i tym samym, co tu dużo mówić, igrać z czyjąś nadzieją. Wyjątkowo beznadziejna postawa, a po weryfikacji kwoty, która sięgała już nawet paru milionów euro, wyszło na to, że teraz wynosi ona około 250 tysięcy złotych. My oczywiście trzymamy kciuki, żeby nadal rosła i żeby udało się zebrać wymaganą kwotę. Belgia to kolejna kadra, która przyłączyła się do protestu przeciwko łamaniu prawom człowieka i warunkom pracowniczym w Katarze. Ma to oczywiście związek z przyszłorocznym mundialem. Piłkarze Czerwonych Diabłów przed meczem eliminacyjnym z Białorusią ubrali koszulki, na których widniał napis „Piłka nożna wspiera zmiany”, co oczywiście było przesłaniem w stronę Kataru. I jest to kolejny kraj po Holandii, Niemczech i oczywiście Norwegii, która wszystko zapoczątkowała, jaki wyraził jasny sprzeciw przeciwko warunkom pracowniczym w Katarze. Ciekawe, czy w którymś z nich dojdzie do realnego bojkotu Mistrzostw Świata, mi nadal ciężko w to uwierzyć.
Gdy wszyscy już hucznie ogłosili reformę Ligi Mistrzów, nagle okazało się, że to wcale nie jest taki pewny temat. Brytyjski dziennik The Athletic poinformował, że największe kluby znów tupnęły nogą. Giganci, jak to giganci, chcą mieć większy wpływ na sprzedaż praw telewizyjnych. UEFA chce mieć opcję weta, no i w ten sposób mamy klasyczny pat. Z tego też powodu oficjalna zmiana w Lidze Mistrzów nie została ogłoszona, a rozmowy przeniesiono na 19 kwietnia. No i cóż, jak znam życie, będziemy świadkami kolejnego straszonka Superligą. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Feyenoord Rotterdam nie ma na tyle kasy, żeby zwrócić wszystkim, którzy kupili karnety, tym samym wspierając klub w ciężkich czasach covidowych, ale sam zespół i sponsor techniczny wpadli na bardzo ciekawą inicjatywę. Jak podaje portal Feyenoord24net, ci kibice, którzy zrzekną się zwrotu pieniędzy za karnety, otrzymają od klubu wyjazdową zieloną koszulkę na przyszły sezon. Co ciekawe, nie ma ona być do nabycia w zwykłym sklepie, czyli stanie się de facto unikatem. Oczywiście nie będzie to równowartością takiego karnetu, ale jak wiemy, miłość kibiców nie przelicza się na pieniądze. Paradoksalnie zatem i dość zabawnie mogłoby się okazać, że podczas powrotu na trybuny byłoby na nich bardziej zielono niż czerwono-biało. Tą informacją kończymy odcinek. Ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę i oczywiście wpadajcie na niedzielny format Dobry Kit, gdzie poględzę tym razem o trykotach na najbliższy sezon. Do zobaczenia, cześć!